Witam serdecznie. Dzisiaj w odcinku będzie temat Sokoła 1000. No, przygotowuję się do odbudowy, tak? Czy budowy, odbudowy, nie wiem, jak to nazwać dokładnie. Ale kompletuję w tej chwili części i przyszła do mnie właśnie lampa, znaczy w zasadzie już w tamtym tygodniu przyszła lampa do Sokoła 1000. Będę chciał Wam ją pokazać, wytłumaczyć, jaka powinna być, jakie były. Mam tutaj troszkę jakiejś literatury ze sobą, więc tutaj to będziemy sobie patrzeć, oglądać. Powiem Wam, jak tu wygląda ten mój projekt Sokoła. O, tutaj też wziąłem fajna gazetka, już nieistniejąca niestety, Motocyklista. Też jest trochę zdjęć, więc zaraz sobie... I tutaj leksykon uzbrojenia. Zaraz sobie to pooglądamy. No i otworzymy, bo dzisiaj miałem zagwozdkę, bo przyszła do mnie też paczka z częściami do Forda. Do Forda Mustanga, bo zaczynam składać model i dlatego dałem informację na dziale społeczność, żebyście napisali, co byście chcieli zobaczyć. Bo miałem trzy tematy. Ten już w sumie najdłużej czeka. Dobrze zapakowane. Słuchajcie, miałem dużą zagwozdkę z tą lampą. Dlatego, że lampę do tego rocznika, która jest u mnie, czyli powinna być lampa Marciniaka, bardzo ciężko dostać. Bardzo ciężko dostać i kupując motocykl, jeżeli, nie wiem, szukacie na przykład, chcecie kupić Sokoła, no to motocykle, które mają tą lampę Marciniaka, powinny być teoretycznie więcej warte, tak? Bo jeżeli <laughs> ostatnio ktoś tam zaproponował na bazarze, że za 50 tysięcy sprzeda taką lampę, bo tych lamp po prostu nie ma i jak nie ma czegoś, to cena szybuje do góry, bo zazwyczaj ludzie nie chcą tego sprzedawać, tylko gdzieś tam sobie to melinują, trzymają na później. O, tutaj też coś jest, tu jest chyba przełącznik. O. A ja w końcu się zdecydowałem, żeby kupić taką właśnie lampę. Udało mi się ją kupić w Czechach. I zaraz ją zobaczymy. Zaraz ją zobaczymy. Widzę, że już jest dobrze zapakowana. Jest dobrze zapakowana. No ale dobra, może zanim ją wypakujemy, to Wam pokażę, jaka lampa tutaj powinna być. Nie wiem, czy tutaj będzie w tym motocykliście. O! Zobaczcie, tu jest ta lampa Marciniaka z taką stacyjką, jakby obła, jest taka okrągła, ale tutaj w tym motocyklu, o, tutaj możemy zauważyć, że tu już jest inna lampa i tu jest lampa boschowska. Bosch ES 150. Taki model jest najczęściej montowany w tych wszystkich Sokołach, które są teraz odbudowywane, no bo to jakby wpływa znacząco na cenę tego motocykla. No i szczerze mówiąc, o, tutaj mamy właśnie Nie wiem dokładnie do którego roku, bo na początku w Sokołach właśnie były montowane te osprzęt Boscha, a później dopiero w miarę jak polski przemysł zaczął sobie działać, coś tam produkować, to pan szanowny Marciniak zaczął właśnie produkować te swoje lampy. O, i tutaj mamy też są dwa sokoły. Tutaj jest lampa Marciniaka, tutaj w tym sokole jest lampa Boscha ES150, bo jeszcze by były ES180. One są większe i nie pasują. I tutaj jeszcze na te lampki trzeba patrzeć, żeby była kontrolka u góry, taka kontrolka w tej lampie. Tak to wygląda. Powiem Wam, że fajna w ogóle pozycja jest ten leksykon uzbrojenia. Ja szukając właśnie o Sokole kupiłem sobie sporo różnych książek, żeby tu sobie popodglądać. Też się zastanawiałem bardzo długo, co zrobić z wózkiem. No i tych wózków też tam dostałem jakąś ofertę. Wózki są też teraz produkowane. Jest kilku producentów, którzy produkują wózki, ale też mi się trafiły dwa oryginalne. Jeden z nich teraz, który miałem, to ma dodatkowo jeszcze drzwiczki z drugiej strony. Nikt tego nie widział, więc nie wiadomo, czy to jest przeróbka jakaś z czasów tamtejszych, czy to może było, ktoś sobie to po prostu zrobił, czy to był jakiś starszy model, nie wiem, CWS-a wczesnego, tak? Bo ten Sokół zanim powstał, to wcześniej był CWS 55. O, i tu mamy tą lampę Marciniaka, tak? To się nazywało kiedyś latarnia. Kluczyk do latarni typ Marciniak. Latarnia przednia kompletna, żarówka Philips numer 864, żarówka kontrolna Osram 3765. W takim katalogu części zamiennych mamy właśnie takie wszystkie informacje. Tutaj jest lampka wózka. Tutaj mamy prądnicę. I prądnice najpierw też były Boscha i później były Marciniaka. I jeszcze do tej lampy jest przełącznik. Nie wiem, czy on gdzieś tu będzie pokazany. O, tak wyglądał przełącznik Marciniaka. Nie wiem, jak on na żywo wygląda. Nie wiem, czy tutaj gdzieś w tej gazetce będzie ten przełącznik Marciniaka, bo to też jest dosyć ciekawy fant. O nie, no tutaj widać, że tu jest właśnie ten boszowski. No i słuchajcie, ceny oryginalnej lampy boszowskiej są różne. Teoretycznie od 1000 euro w górę. No ale ktoś tam w Polsce mi tu proponował ładną taką lampę oryginalną za 10 tysięcy złotych i no mówię, to wszystko po prostu tak się zbiera. O, myślałem, że tutaj, bo tutaj ten kolega, który ma tego Sokoła, pozdrawiam serdecznie, jeśli oglądasz, ma właśnie oryginalną lampę gdzieś w zapasie, ma tą prądnicę Erę, pokrywę Takiego czegoś też szukam, jakby ktoś miał tą pokrywę właśnie tutaj do gaźnika, do filtru powietrza, to bym coś takiego chętnie kupił, bo mój Sokół będzie właśnie w takim starym chyba malowaniu. No jeszcze nie wiem dokładnie, ale tak mi się zdaje, że będzie na staro robiony, żeby miał jakąś tam taką patynę. No i będzie bez wózka, więc będę mógł gdzieś tutaj sobie go postawić. No bo ten wózek to jest 50-60 tysięcy. No teraz tam gdzieś coś tam koło 30 tysięcy mi się pojawiło, no ale to jeszcze jest sporo do zrobienia przy takim wózku. Takie są przynajmniej ceny wywoławcze, więc sporo pieniążków i tak stwierdziłem, że ja mam już te motocykle z wózkami i one sporo miejsca zajmują, tak? Bo mam trzy na tą chwilę i tutaj na przykład bym nie wjechał, a też chciałbym, żeby ten Sokół był gdzieś tutaj sobie stał, jak robię vlogi, jak robię jakieś live'y. O, teraz na targu kupiłem sobie taką czapeczkę. Trochę mała jest, ale będzie w klimacie gdzieś tam przy Sokole, będzie sobie mogła stać. Chociaż tu by się przydała przedwojenna, to jest teraz chyba aktualna czapeczka, ale ważne, że jest orzełek z koroną. Więc myślę, że okej. Dobra, pokażę Wam zaraz jeszcze lampkę tylną, którą gdzieś mam i zaglądamy, słuchajcie, do paczki. Jesteśmy. Dobra, chwilę miałem przerwy. Musiałem podładować kamerę. Słuchajcie, tu kupiłem sobie jakiegoś takiego Boscha właśnie. To jest oczywiście nowa produkcja. To kosztowało mnie... Albo nie, powiem Wam, ceny Wam później powiem. A teraz sobie otworzymy. Ja już wszystko kompletuję już jakby do tam, gdzie ma pójść ten motocykl do zrobienia, ale miało być to w styczniu. O, jest lampa. Ale znowu te terminy się odkładają. Fajnie zapakowana. Powiem Wam, że udało mi się nawet w dobrym pieniądzu to kupić. Ja już kiedyś, ta osoba, która produkuje te lampy, mieszka w Czechach, ale już z racji wieku kończy z produkcją. I tutaj kolega Rysiu Brodziak, którego serdecznie pozdrawiam, podesłał mi namiar, no bo tak jak wiadomo, od producenta jest dużo taniej, więc ja sobie zdecydowałem, że kupię sobie teraz taką lampę, bo już mnie troszeczkę gonił też czas. Już to miało być wszystko składane i chciałbym, żeby to wszystko było, a na ten moment brakuje mi w zasadzie tylko bagażnika, blachy siedzenia i już będę miał wszystko praktycznie skompletowane, a później na spokojnie, jak już będę sobie jeździł po bazarach i szukał, to będę patrzył gdzieś tam, żeby kupić na przykład lampę taką oryginalną. Zobaczcie, ale fajnie, bo tutaj jest, też jest ten Bosch na tym, na świetle. Tutaj to wiadomo, są nowe śruby, ale to może jakoś zostanie, nie wiem, postarzone, jakoś coś tam zrobione. Tutaj mamy stacyjkę.
Ekstra. Czasami wysyłacie mi też, bo wiecie, że szukam na przykład tej lampy Marciniaka i wysyłacie mi jakieś tam zdjęcia, ale to często są po prostu zdjęcia do... Znaczy zdjęcia, są to lampy do małej SHL-ki przedwojennej. I to jest coś w tym stylu i właśnie czym się różni, że nie ma, tutaj jest wiadomo to logo tam gdzieś Marciniaka, ale te małe lampy nie mają stacyjki. I tutaj widzicie jest boczne też mocowanie, no ale ta lampa jest zdecydowanie większa właśnie od takiej SHL-kowej. No coś już bliżej może do junakowej, chociaż też jest chyba, no podobna jest powiedzmy, podobna wielkością. Ale powiem Wam, że się cieszę. No już ten Sokół, już tu widzę go, że on tutaj sobie stoi. Czasami będziemy go pewnie odpalać. No. No i lampa jest, wiadomo, że jakoś tak się... Ja zawsze na początku, tak samo nie wiem, czy przy Harley'ach byłem takim troszeczkę zwolennikiem tego, że ma być wszystko oryginalne, ale to też przez to, że się nie znałem warunków, jakby jak to wszystko wygląda, ile to kosztuje i no, taki 100% oryginalny motocykl to fajnie jakby sobie stał gdzieś właśnie o tutaj, nie ruszał się, czy w muzeum, a ja chcę tym Sokołem jeździć, więc ekstra, no. Ekstra, zobaczcie, jeszcze raz sobie tutaj obejrzymy tą lampę. I tą lampę, powiem Wam, z przełącznikiem świateł udało mi się kupić za 2,5 tysiąca złotych. Jakoś tak. Dokładnie Wam powiem, bo ja płaciłem chyba w dolarach. 560 euro, przepraszam, w euro. Zapłaciłem w euro, zapłaciłem 560 i to myślę, że jest dobra cena, bo zobaczcie, na eBayu. Tutaj znalazłem, że jest teraz za 1300. Za 1300 euro jest taka oryginalna lampa. Nie wiadomo, co tam jeszcze w niej trzeba będzie. Ła. No ale mamy tutaj, tak to wygląda. Jest nawet kluczyk. Ale sobie tutaj cofniemy. I tutaj lampa taka w Niemczech. Już to samo co moje, nawet bez przełącznika. To jest to samo i ona kosztuje 881. Tak, plus 50 euro jeszcze wysyłka. Więc to 560 to po prostu tanio jak barszcz. A co najważniejsze tutaj producent, który to produkuje, on też produkuje do starych Harley jakieś różne rzeczy, kończy działalność, więc to już są ostatnie chwile, żeby sobie zrobić jakiś zapas, albo jak chcecie na przykład sobie kiedyś składać, albo marzycie i na przykład chcielibyście taką lampę, to można sobie zamówić. Mogę podać namiar tutaj na kolegę. Wysyłamy mu pieniążki i czekamy na paczkę. O, a tutaj jest przełącznik, który jest z prawej strony na kierownicy.
Tutaj i tu jest taka wajcha. No ciekawy jestem, jak to będzie działało. Widziałem, że też takie są właśnie, też w oryginale można trafić, ale ja myślę tak, albo na Mannheim, albo gdzieś na czeskich bazarach, może gdzieś na Łodzi. Będę szukał, no wiem teraz, jak to wygląda, bo to jest inaczej, jak już sobie weźmiemy coś do ręki, popatrzymy i mówimy, aha, z czym to się je? No bo tak to często, gęsto w zbiorze różnych rzeczy, które są na bazarach, tam są setki przedmiotów, czasami ktoś ma takich przełączników różnych dziesiątki. Jeżeli nie wiemy, jak dany przedmiot wygląda, no to ciężko jest coś namierzyć, a jeżeli już mamy coś takiego, zawsze można to ściągnąć, zamienić, tak samo z lampą i później sobie ją sprzedać, ale jakby ja już nauczony swoim doświadczeniem nie chcę robić nic na szybko, no bo wiadomo, jak na szybko, to trzeba znowu dużo zapłacić, ale ja wolę sobie powoli, lelum po lelum. O matku, patrzcie jaki kluczyk. Może ktoś z Was ma gdzieś taki kluczyk oryginalny, o. Też by była super sprawa, jaki on jest długi, no. I mamy taki kluczyk. I teraz ciekawe, jak go wyjmiemy. Nie, to też przełączamy, a to dziwne. Czy to się jakoś przesuwa? Nie wiem, jak to się... Nie mam pojęcia. A może jest tak, że po prostu dopiero jak się włoży kluczyk, to jest na przykład zapłon. Trzeba będzie zobaczyć. Będę musiał teraz jeszcze taką... Będę chciał zamówić właśnie instalację w oplocie ze starych przewodów. Może ten przewód, który mam gdzieś tam w Stanach, bo jak nie wiem, ktoś z Was może oglądał moją serię filmów ze Stanów, byłem też tam na bazarach motocyklowych i trafiłem tam na jednym z bazarów taką linkę z epoki. To ona jest dosyć gruba, no ale może akurat gdzieś tam do jakiejś, gdzieś do czegoś się przyda. Zobaczcie, jaki Automotive Cables. A, tak to taki fant. Lubię sobie takie jakieś różne lampki trzymać. A, tu jeszcze mam lampkę, jak już jesteśmy przy lampkach do przedwojennej SHL-ki. Takie coś z tyłu, też bardzo podobna do tej boszowskiej. A, tu mam jeszcze jakieś ze Stanów stare żarówki. O. Jakieś takie różne fanty sobie lubię trzymać, bo po prostu lubię stare przedmioty gdzieś tam z nimi obcować, ale jak na przykład odnawiamy albo przerabiamy motocykl i mamy oryginalną część. O, cześć Grzesiu, Boże, Grzesiu mówię. Cześć Maciek. <laughs> No właśnie, widzisz, się zbunkrowałeś tam. Jak mamy część w oryginalnym kolorze, z patyną i teraz odnawiamy motocykl, czy to jakiegoś Junaka, czy cokolwiek, no to mi by było szkoda, żeby, nie wiem, w takim lakierze niszczyć zbiornik, czy niszczyć lakier na lampie i to malować, tylko wolałbym już, nie wiem, to sobie położyć na półkę i albo nową część założyć, albo gdzieś szukać jakiejś tak zniszczonej, żeby można było to odtworzyć, czy tam już przemalowywanej. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Ale mówię, no nie jestem już osobą, która musi, żeby wszystko musi być oryginalne. Tutaj wiadomo, ja się cieszę z tego, że ten motocykl będzie odbudowany, że będzie też świadczył o historii naszej motoryzacji. Bo ja jakby będąc motocyklistą i znając te wszystkie motocykle, wiedziałem, co to jest Sokół, ale się okazuje, że wiele osób nie ma pojęcia, że Polska budowała właśnie takie czterosuwowe, potężne motocykle. I myślę, że jest się czym chwalić, jest co pokazywać. A jeżeli właśnie to jest w takiej postaci, że można dotknąć, można zobaczyć, będą tu jakieś na pewno filmy, zjazdy, nie zjazdy, czy będzie stał ten motocykl, może się gdzieś zaszczepi to ziarenko takiego zainteresowania, nie wiem, wśród młodzieży szczególnie, żeby poczytać, poszukać, popatrzeć, żeby mieć jakiś właśnie cel, bo może kiedyś zbuduję, może kiedyś kupię, może zarobię. Bo jak pamiętam, od kiedy pierwszy raz poszedłem do pracy, nie wiem, w wieku 15-16 lat, już sobie tam dorabiałem w różne sposoby, to miałem taki cel właśnie, żeby ten motocykl gdzieś tam sobie kupić, tak? Bo miałem tą zajawkę, miałem jakiegoś takiego świra. No i przez tyle lat, teraz za chwilę będę miał 43 urodziny i ten bzik motocyklowy dalej jest. Mimo że nie jestem jakimś specjalistą, mimo że się nie znam na wielu rzeczach, może ktoś powiedzieć, nie wiem, ktoś mi napisał, że jestem laikiem czy tam kimś. Okej, może być, ale ja mam tą sobie pasję, uwielbiam te motocykle, cały czas się uczę, cały czas czytam, cały czas dążę do czegoś tam. Z Junakami też nie miałem przygody, mam w końcu tego Junaka, więc mam nadzieję, że też będą jakieś jazdy. Będzie. To jest dla mnie po prostu zabawa. Tak samo jak prowadzenie tego kanału też jest świetną przygodą, formą takiego pokazywania świata, pokazywania różnych rzeczy, które mnie interesują. No, dobra, nagadałem się. Słuchajcie, prosiłbym Was też o zostawienie subskrypcji, jak jesteś tutaj pierwszy raz, zaglądasz. Zaglądnij też na inne filmy, jeżeli Cię interesują sokoły, to ten film jest też właśnie w takiej playliście Sokół 1000, tam można zobaczyć film z zakupu, jak kupiłem silnik, koła, tam jest film z prądnicą, są filmy, jak rozbieram silnik tego sokoła, więc jest trochę takiego materiału.
I myślę, że będzie jeszcze więcej. Tutaj ostatnio z Chin sobie <laughs> kupiłem taką plakietkę. Gdzieś to pewnie też gdzieś jak będzie ten Sokół, to gdzieś tutaj sobie to powiesimy. I tak to będzie wyglądało. No i co? W następnym odcinku, nie wiem, czy jutro może wejdzie targ na torach, ale chyba nie mogę się, słuchajcie, doczekać, bo zamówiłem prenumeratę Forda. Forda, zaraz wam pokażę. Ford Mustang. Pierwszy raz, to znaczy mam już prenumeratę Junaka i prenumeratę Forda, ale no nie mogę się doczekać, chcę zobaczyć, jak to się składa, jak te gazetki wyglądają, a chcę to robić z wami, chcę to robić na filmach, więc będzie ten filmik na pewno też lada chwila. No i targ na torach oczywiście, cała masa przygód, to też niedługo się pojawi. Ja tymczasem kończę. Dziękuję Wam za całą aktywność, cały top chat. Pozdrawiam wszystkie te osoby tam udzielające się, wszystkie wspierające, wszystkie tutaj dopingujące. Dziękuję Wam ślicznie. Z newsów takich, bo już to mówiłem w sumie na live'ie, ale na filmie chyba nie mówiłem, że no wiadomo, teraz lecimy do tej Tajlandii, więc będzie seria z wyjazdu do Tajlandii. Jadę z żoną i z trójką dzieci, ale też kupiłem bilety już, udało mi się tanio kupić do Stanów, do Los Angeles i tam będzie wyprawa kamperem tym razem. Także to też niebawem. <laughs> Ja jestem mega podjarany tym wszystkim. Trzymajcie się, miłego wieczoru Wam życzę. Cześć! O, koszulki z motywem Sokoła 1000 z moim silnikiem już dostępne na stronie www.motozloty.com w czterech wersjach kolorystycznych, że serdecznie zapraszam do zakupów i wsparcia odbudowy kultowego polskiego motocykla Sokół 1000. Cześć! Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie. Hej! Chciałem podziękować wszystkim wspierającym, wszystkim oglądającym, wszystkim komentującym i wszystkim, którzy tutaj są na tym kanale za całe wsparcie. Wielkie dzięki, bez Was by tego nie było. Cześć.